Witamy na ostatniej w tym sezonie pomeczowej konferencji w Łodzi. Łódzki Klub Sportowy w meczu 36. kolejki wygrał z Rakowem Częstochowa 3-2. W pierwszej części konferencji jest z nami trener drużyny gości, pan Marek Papszun. Dobry wieczór, trenerze.
Dobry wieczór.
Poprosimy o ocenę meczu, który przed chwilą się zakończył.
No, na początek powiem, że klątwa ŁKS-u nie została zdjęta z nas, bo piąte spotkanie nie możemy wygrać. I to chyba dobrze, że z ŁKS-em już się nie będziemy mierzyć w przyszłym sezonie, bo ciężko widać nam o te punkty.
Jakby nie patrzeć, ubywa wam bardzo niewygodny rywal.
Tak, to prawda i nie jest to jakieś pocieszenie, bo nikomu źle nie życzę. Natomiast wiadomo, że te kwestie już zostały rozstrzygnięte i ani pomóc, ani przeszkodzić nie mogliśmy tutaj. Jeżeli chodzi o sam mecz, to no, prowadząc dwa razy na wyjeździe, wydaje się bardzo nieodpowiedzialne stracenie dwóch bramek z kontrataku. No i byłem zdziwiony tym zachowaniem moich piłkarzy i tak to się kończy. No, z perspektywy boiska ŁKS posiadanie miał oczywiście tak jak zawsze duże, natomiast sytuacji nie tworzył. My sporo mieliśmy tego po stałych fragmentach, szczególnie w pierwszej połowie i gdybyśmy zagrali mądrzej, rozsądniej i odpowiedzialniej, no to prawdopodobnie byśmy wygrali, ale tego nie zrobiliśmy przez to, co powiedziałem. No i musimy tą porażkę przyjąć i jedziemy do Częstochowy trochę smutnie, ale mamy jeszcze jeden mecz, będziemy chcieli przełamać tą barierę 50 punktów i wygrać na zakończenie z Wisłą Płock. Dziękuję.
Pytanie od Krzysztofa Sędzickiego z telewizji. To ja, czy ostatnie mecze krystalizują numer 1 w bramce? Ostatnio sporo krytyki spada na Michała Gliwę.
Czas takich analiz, rozliczeń jeszcze przed nami, bo jest jeszcze jeden mecz. Natomiast no, prawda jest taka, że kolejni zawodnicy dostają szansę i to jest weryfikacja. To nie jest tak, że my się tutaj bawimy i dogrywamy tą ligę. Zupełnie nie. Chcemy wygrywać i ubolewam nad tym, że w trzecim meczu przegrywamy, ale to też jest weryfikacja piłkarzy. Nie mówię o bramkarzach, a tylko, ale o innych też graczach. To może się komuś wydawać, że że sezon już dla nas się zakończył, a dla mnie się nie zakończył i niektórzy mogą no, gdzieś tego skutki odczuwać w przyszłości.
A jakby pan porównał ten ŁKS, z którym graliście w Bełchatowie, z tym, który dzisiaj tutaj walczył w Łodzi?
Zdecydowanie bardziej zdeterminowany. Widać, przeciwnik był głodny tego zwycięstwa, bo nie wiem, ile już tam tych spotkań. Ja się tym nie zajmowałem tą analizą taką, bo to nie ma żadnego znaczenia, ile kto wygrał, ile kto przegrał. Mecz jest meczem i trzeba się po prostu do niego dobrze przygotować. Natomiast widać było, że ci zawodnicy chcą po prostu wygrać, za wszelką cenę wygrać, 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 żeby nikt im tych porażek nie liczył i to jej się udało i gratuluję im za to, bo ta determinacja została nagrodzona, bo uważam, że tym głównie wygrali i dlatego dzisiaj zdobyli 3 punkty.
Dziękuję trenerze. Gościem pierwszej części konferencji był trener Rakowa Marek Papszun. Powodzenia w ostatniej kolejce.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia. Zaczynamy drugą część konferencji prasowej po meczu ŁKS Raków Częstochowa. Tym razem są z nami trener ŁKS-u Wojciech Stawowy
Dzień dobry.
i Michał Trąbka.
Dzień dobry.
Panie trenerze, na początek poprosimy o krótkie podsumowanie meczu.
No przede wszystkim to chcę pogratulować swojej drużynie dzisiaj dobrej gry, zwycięstwa w meczu z Rakowem. Ten mecz oczywiście miał różne momenty, różne fazy. To nie było tak, że przez całe spotkanie graliśmy dobrze, ale zdecydowana większość meczu to ten ŁKS, którego myślę wszyscy chcielibyśmy oglądać cały czas. Ładne akcje, ładne bramki, duża determinacja ze strony moich piłkarzy, a przede wszystkim kontrola nad całym spotkaniem. Często niektórzy obserwatorzy denerwują się na to, że drużyna się długo przy piłce utrzymuje, ale ja jestem w 100% przekonany o tym, że właśnie to była dzisiaj nasza broń, która po prostu dała nam zwycięstwo. Tak jak bronią Rakowa są stałe fragmenty gry, to naszą było to, że potrafiliśmy mieć kontrolę nad tym spotkaniem i stwarzać sobie takie sytuacje, które dały nam dzisiaj zwycięstwo. A jeszcze myślę bardzo ważnym elementem jest to, że pomimo tego, że w tym meczu przegrywaliśmy, potrafiliśmy się dwukrotnie podnieść, co świadczy o tym, że ten zespół naprawdę ma charakter, że ten zespół naprawdę potrafi grać w piłkę, a to, że niestety ten sezon kończy się tak, jak się kończy, no widocznie życie napisało taki scenariusz po coś. Ja myślę po to, żeby po prostu wrócić po roku do Ekstraklasy dużo, dużo mocniejszym, silniejszym o te doświadczenia z tego sezonu. Mocno w to wierzę, bo wierzę w tą drużynę i to raz jeszcze chcę pokazać, że chłopcy pokazali naprawdę dzisiaj bardzo dobrą piłkę, zagrali naprawdę bardzo dobry mecz i chcę im za to serdecznie podziękować.
Dziękujemy za to podsumowanie. Przechodzimy do pytań. Jan Pęczak z portalu iGol pyta, czy czuje pan dużą ulgę, że udało się wreszcie wygrać i przełamać tą serię meczów bez zwycięstwa?
Ulgę to ja poczuję, jak z ŁKS-em za rok wrócę do Ekstraklasy, to wtedy poczuję ulgę. Jedno zwycięstwo niczego nie zmienia. Być może jeżeli już coś zmienia, no to to, że przez chwilę się po prostu cieszymy, tak, że zagraliśmy w końcu dobry mecz, wygraliśmy ten mecz, ale przed nami ciężka praca, jest dużo rzeczy do zrobienia, żeby się optymalnie przygotować do nowego sezonu, bardzo ważnego dla nas sezonu. Szkoda nie, że nie tego w Ekstraklasie, ale to już nie ma o co o tym mówić, bo to już jak gdyby sytuacja, której się nie odwróci. Natomiast no niewątpliwie jestem po meczu zadowolony, bo zadowolony jestem ze swoich piłkarzy, bo ja cały czas w nich wierzyłem, wierzę i wierzyć będę, bo to jest naprawdę bardzo fajna grupa ludzi. Pracuję z nimi na co dzień, więc wiem, co oni robią, jak bardzo chcą, jak się mocno starają. A to, że jest to młody zespół, zespół, który nie ma jeszcze takiego doświadczenia ekstraklasowego, to jest druga strona medalu. To, co powiedziałem przed chwileczką, ja wierzę w to, że my wrócimy dużo mocniejsi, silniejsi właśnie tym doświadczeniem, którego teraz wszyscy żeśmy tutaj się może nie nauczyli, ale nabyli.
Większym pozytywem jest dla pana bardzo dobra skuteczność z przodu, czy mimo straconych dwóch goli niezła postawa defensorów?
Ja jestem zadowolony z gry całego zespołu, zarówno w defensywie, jak i w ofensywie. Graliśmy bardzo dobrze w obronie. Ja pomijam kwestię tych dwóch bramek, które padły po stałych fragmentach gry, bo to na pewno nie było dobre w naszym wykonaniu, ale widać było, że w drugiej połowie ta mocna strona niewątpliwie, jaką są stałe fragmenty Rakowa Częstochowa, no w ogóle nie funkcjonowała. Dlaczego? Dlatego, bo moi zawodnicy wyciągnęli wnioski w przerwie, tak? Lepiej późno niż wcale. Natomiast w ofensywie to praktycznie myśmy cały czas prowadzili grę. Tutaj Raków praktycznie nie stworzył sobie żadnej sytuacji z gry, a to pokazuje, że po prostu mało był przy piłce, mało miał inicjatywy, że ta inicjatywa, jeśli chodzi o tą grę ofensywną, była zdecydowanie po naszej stronie. No myśmy dzisiaj byli przede wszystkim zespołem zdecydowanie lepszym od Rakowa. Jakby ktoś tak chciał popatrzeć na miejsca w tabeli, to po tym dzisiejszym meczu spokojnie można byłoby je odwrócić.
Czym była spowodowana dzisiejsza nieobecność Ricardo Dimy?
Ricardo, no niestety po ostatnim meczu, który graliśmy w Gdyni, ma bardzo mocno stłuczony staw kolanowy.
Stąd jego nieobecność i to stłuczenie jest na tyle mocne, że najprawdopodobniej też nie będzie mógł być brany pod uwagę, jeżeli chodzi o ostatnie spotkanie, które rozegramy w Kielcach.
I jeszcze jedno pytanie od Janka Pęczaka. Dziś można powiedzieć, że był to zalążek tej drużyny, która wyglądała bardzo dobrze na treningach. Tak czy nie?
Ja bym powiedział, że to nie był zalążek, tylko ta drużyna, która dzisiaj wybiegła na boisku w meczu z Rakowem, w bardzo wielu momentach i fazach meczu wyglądała właśnie tak, jak wygląda na treningach, szczególnie druga połowa i też momenty w pierwszej połowie. To było to, co ja bym chciał, żeby zespół grał, zarówno wtedy, kiedy atakuje, jak i wtedy, kiedy broni, bo momenty były naprawdę bardzo, bardzo dobre. To jest dobry prognostyk na przyszłość. Oczywiście ja nie chcę być odbierany na zasadzie takiej, że wygraliśmy dzisiaj mecz z Rakowem, no to już jesteśmy świetni, bo powtarzam teraz jeszcze, że przed nami jest bardzo dużo pracy, którą musimy wykonać, żeby się przygotować do tego nowego sezonu jak najlepiej, ale widać było i każdy, nawet najbardziej, myślę, ta osoba, która kompletnie w ŁKS już nie wierzyła, widziała dzisiaj, że naprawdę, naprawdę warto wierzyć w ten zespół. Czasami takie sytuacje się w sporcie zdarzają, że niestety się z ligi spada, ale też się zdarzają takie sytuacje, że się z niej spada i po roku do niej wraca i myślę, że życie taki scenariusz nam napisze i że do tej Ekstraklasy szybko wrócimy.
Samuel Corral w ostatnich dwóch meczach zdobył 3 bramki. Czy jest pan pewny, że to właśnie Hiszpan powinien być podstawowym zawodnikiem na pozycji numer 9? To pierwsze z pytań od Piotra Gryma z portalu tułódź.pl.
No dzisiaj wyszedł w podstawowej jedenastce, więc wyszedł dlatego, bo dobrze wyglądał przez chwilę w Gdyni, strzelił bramkę. Mówię dlatego przez chwilę, ponieważ miał problemy żołądkowe, dlatego musiał z boiska zejść. Natomiast dzisiaj potwierdził, że jest zawodnikiem, który potrafi strzelać bramki, że jest zawodnikiem, który jak tylko się dobrze czuje, jest dobrze przygotowany, a tego chłopaka niestety nękały urazy, kontuzje, on nie mógł wejść w taki normalny rytm treningowy i meczowy. Dzisiaj pokazał, że jeżeli w takim rytmie się znajduje, to jest bardzo groźnym napastnikiem i uważam, że w ŁKS-ie mamy trzech dobrych zawodników na tej pozycji, bo poza Koralem również za takiego uważam Kubę Wróbla i Łukasza Sekulskiego i myślę, że między tą trójką będzie się toczyła zażarta walka o to miejsce na pozycji numer 9, ale samo dzisiaj, podobnie jak i cały zespół, zagrał naprawdę bardzo dobry mecz i cieszę się, że zdobył dwa gole.
ŁKS wygrał w pełni zasłużenie, ale czy nie ma pan wrażenia, że drużyna nie wyciągnęła żadnych wniosków z pierwszego meczu pomiędzy tymi drużynami pod pana wodzą? Mowa tutaj o bronieniu stałych fragmentów gry Rakowa.
W pierwszej połowie nie wyciągnęła wniosków, w drugiej połowie wyciągnęła je bardzo dobrze, bo Raków miał też kilka stałych fragmentów gry w drugiej połowie i nie zrobił z tych stałych fragmentów nic, kompletnie nic. Pierwszy mecz, który graliśmy w Bełchatowie, Raków miał mnóstwo sytuacji, myśmy tam szczęśliwie zremisowali, bo naprawdę mieli bardzo dużo sytuacji takich po stałych fragmentach gry, które mogli zamienić na bramki. Dzisiaj te stałe fragmenty gry, po których te bramki padły, to nie były jakieś wybitne rozwiązania, jeżeli chodzi o stały fragment gry, tylko po prostu nasze gapiostwo. Natomiast jeżeli żeśmy to skorygowali w przerwie, to w drugiej połowie, tak powiedziałem, to była już broń Rakowa, która nie funkcjonowała, ale nie dlatego, że oni tego nie potrafią, bo na pewno stałe fragmenty gry mają bardzo dobrze opracowane, tylko po prostu mój zespół pokazał, że pomimo tego, że jesteśmy dużo niżsi, jeżeli chodzi o warunki fizyczne, to potrafimy po prostu równie dobrze bronić w tym elemencie gry, jeżeli tylko po prostu mocno się sprężymy, skoncentrujemy i czasami w przerwie powiemy sobie tak po męsku, co o tym myślimy.
I jeszcze jedno pytanie, tym razem od Krzysztofa Sędzickiego z telewizji Toja. Czy dobrze widzieliśmy fragmenty z grą z trzema obrońcami?
Nie, ja to jeszcze raz chcę powtórzyć, że my nie gramy trójką obrońców, my gramy czterema obrońcami, natomiast no czasami może być takie wrażenie z tego względu, że nasza szóstka pełni rolę takiej osoby, która łączy te dwie formacje, i obronną, i drugiej linii, ale to fajnie, że niektórzy nie potrafią odczytać naszego ustawienia. Oczywiście nie jest to żaden pstryczek z mojej strony w kierunku pana, który o to pyta, tylko mnie też o to chodzi i nad tym będziemy mocno pracować, żebyśmy nie byli zespołem schematycznym, tylko zespołem takim, który swoim ustawieniem no, jest trudny do rozszyfrowania. Żeby tak było, przed nami długa praca, ale cały czas nad tym mocno pracujemy. Ja jeszcze chcę tutaj dodać jedną rzecz, bo siedzi koło mnie Michał Trąbka, że od momentu, kiedy jestem w ŁKS-ie, w mojej ocenie Michał każdy mecz grał bardzo dobrze, ale ten dzisiejszy naprawdę zagrał świetnie. No, był dla mnie królem środka pola razem z Drago i z Maxem Rozwandowiczem. No a bramka, którą strzelił na 1-1, no to stadiony świata. No, ma ten chłopak ogromny potencjał i bardzo bym chciał, żeby był z ŁKS-em cały czas, żeby z ŁKS-em wrócił do Ekstraklasy i życzę mu grania na jak najwyższym poziomie, najlepiej w ŁKS-ie, a kiedyś może gdzieś na stadionach poza granicami naszego kraju, bo dla mnie to jest ogromny, ogromny talent. Może prezes będzie miał do mnie pretensje, że robię tutaj reklamę Michałowi, no ale po prostu mówię to, co uważam.
Jak klub dobrze zarobi, to na pewno nie. Michał, to a propos w takim razie przechodzimy do pytań do ciebie. Czy te strzały z dystansu to element taktyki, czy raczej wyłamania się z niej? Pyta Krzysiek Sędzicki z telewizji To Ja.
Ja myślę, że musimy korzystać z tego elementu gry. No, w ostatnim czasie to szwankowało, a mamy mówione, że mamy uderzać, jeśli mamy do tego ku temu okazję i pozycję przede wszystkim. No, uderzyłem, udało się. Miałem jeszcze jakieś tam próby w pierwszej połowie, no może troszkę gorsze, ale na pewno będę dalej próbował, bo to jest, jak się okazuje, czasami efektywne.
Co ma takiego w sobie Raków, że macie na nich patent w tym sezonie?
Właśnie myślałem też o tym po meczu, że dość dobrze nam się z nimi gra. Wydaje mi się, że wynika to trochę z tego, że mamy dość sporą przewagę w środku pola w tych meczach. Jest nas często jednego zawodnika tam więcej i mega, mega przeważamy w tych meczach i dominujemy Raków. Mamy ciągle piłkę, utrzymujemy się przy niej i z tego stwarzamy sobie okazję.
A jak generalnie z perspektywy boiska opowiedziałbyś to, co dzisiaj działo się tutaj wieczorem przy Alei Unii?
Ja myślę, że dwie połowy nawet były pod naszą kontrolą. Druga na pewno bardziej, ale w pierwszej połowie nie łknęliśmy błędów przy stałych fragmentach gry. No i dzięki temu Raków strzelił te dwie bramki, ale wydaje mi się, że i w pierwszej, i w drugiej połowie to my kontrolowaliśmy mecz.
Na zakończenie sezonu wyjazd do Kielc. Czy Korona będzie też tą drużyną, z którą na koniec ŁKS będzie miał korzystny bilans meczów?
Na pewno chcemy bardzo wygrać w Kielcach, no bo to będzie taki fajny prognostyk przed pierwszą ligą, że jednak coś potrafimy i tak jak bardzo dużo osób nas skreślało, może tymi dwoma meczami ostatnimi pokażemy troszkę honoru i no, tak jak mówię, to będzie fajny prognostyk przed następnym rokiem.
Oby tak było. To tyle dzisiaj. Dziękujemy za uwagę. Przypominamy, Łódzki Klub Sportowy pokonał Raków Częstochowa 3-2 w przedostatnim meczu sezonu 2019-2020.